Tomasz Tyczyński, mam przyjemność kierować Muzeum Witolda Gombrowicza i być sekretarzem Nagrody Literackiej imienia tegoż. Ja zupełnie nieoficjalnie, zanim Michałowi Węgrzyńskiemu oddam głos, który poprowadzi dzisiejsze dokończenie gali piątej edycji nagrody i ogłoszenie nominacji w szóstej edycji, nadrabiamy zaległości pokowidowe, to ja chcę tylko powiedzieć, że jestem niezwykle szczęśliwy, że wreszcie po blisko 2 latach możemy spotkać się twarzą w twarz i mogę wszystkich Państwa zobaczyć i będziemy słuchać wspaniałego koncertu i miejmy nadzieję, że teraz już tylko tak będzie, żadnych internetów, będziemy spotykać się bezpośrednio twarzą w twarz. To ja tyle.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy od tradycyjnych i tradycyjnie lakonicznych powitań. W imieniu organizatorów nagrody, pana prezydenta Radomia Radosława Witkowskiego oraz Muzeum Witolda Gombrowicza witam pana Rafała Rajkowskiego, wicemarszałka Mazowsza i przyjaciela Muzeum Gombrowicza. Witam również zaprzyjaźnioną z muzeum panią Donatę Jaworską, naczelnik w Ministerstwie Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Witam również wszystkich samorządowców i polityków. Witam mecenasa Nagrody Gombrowicza pana Jarosława Krzyżanowskiego, który jest z nami niemal od początku. Oraz nowego mecenasa nagrody, spółkę Zakłady Automatyki Kombut S.A., reprezentowaną dziś przez panią Annę Słopiecką. Witamy pana prezesa Mirosława Szczepańskiego, reprezentującego partnera nagrody, firmę Unidevelopment. Witamy wszystkich przyjaciół i sponsorów, którzy wspierają działalność Muzeum Witolda Gombrowicza. Ale przede wszystkim witamy tych, którzy dziś są najważniejsi, czyli twórców i ich czytelników, czyli wszystkich państwa. Oraz oczywiście kapitułę Nagrody Gombrowicza, która podpowiada państwu, co czytać warto. To może tyle powitań. Zapraszam pana prezydenta na scenę, by tradycyjnie wygłosił tradycyjnie krótkie przemówienie.
Zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo, ale to naprawdę bardzo serdecznie w tej miłej scenerii i wśród drzew i zieleni Muzeum Gombrowicza. Również podobnie jak pan dyrektor, pan kurator Tomasz Tyczyński, uważam, że świetnie się dzieje, że możemy się wreszcie spotkać. Za nami kilkanaście miesięcy czasu smutku, czasu pandemii, koronawirusa i tych wszystkich złych rzeczy, które do nas docierały. Mam nadzieję, że to wszystko już za nami i dzięki temu możemy się spotkać po raz drugi przy okazji piątej edycji Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza. Szanowni Państwo, ja niezmiennie tkwię na stanowisku, że Gmina Miasta Radomia i prezydent Radomia będzie wspierał tę inicjatywę. Od 5 lat wspólnie razem budujemy markę tej nagrody. Ta marka jest w świecie literatury już coraz lepsza. Słuchamy z wielu miejsc, że właśnie ta nagroda jest ważna dla twórców i utrwala ona to przekonanie, że Radom jest doskonałym miejscem do tego, aby rozpoczynać wielką karierę, nie tylko sportową, ale również tę karierę artystyczną. Szanowni Państwo, przed nami druga odsłona piątej edycji, bo już w listopadzie mieliśmy okazję spotkać się i wręczać nagrody, ale mam nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie będzie takim przełomowym, ale też i historycznym, bo myślę, że nie trafi się w najbliższych kilkunastu latach i mam nadzieję, że nie trafi się w ciągu najbliższych kilkunastu lat właśnie taka edycja, która będzie musiała być dzielona na dwa wydarzenia. Szanowni Państwo, przed nami dziś nominacje, ale także uhonorowanie laureatki piątej edycji Nagrody imienia Witolda Gombrowicza. Życzę miłej zabawy.
A ja pozwolę sobie przypomnieć teraz, że laureatką piątej edycji Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza została pani Barbara Sadurska za książkę Mapa, opublikowaną przez wydawnictwo Nisza. Brawo. O przyznaniu nagrody decyduje kapituła w składzie Jerzy Jarzębski, przewodniczący, Ewa Graczyk, Anna Kałuża, Zofia Król, Zbigniew Kruszyński, Józef Olejniczak oraz Justyna Sobolewska. Proszę teraz przedstawicielkę kapituły, profesorkę Ewę Graczyk, o odczytanie laudacji.
Przypominam Państwu, że laureatką jest pani Barbara Sadurska za powieść Mapa. Powieść. Właściwie nie wiem, czy to jest trafne określenie gatunkowe, bo 7 rozdziałów to autonomiczne opowiadania, połączone ze sobą motywem mapy i jej wielowieczną historią. Sadurska w rozmowie z Michałem Nogasiem mówiła jednak o zbiorze opowiadań. Autorka sięga w swojej narracji do wielu odmian gatunkowych, od powieści psychologicznej do powieści łotrzykowskiej. Używa różnych stylów, punktów widzenia, nie respektuje też reguły następstwa zdarzeń jako czynnika rozwoju fabuły. A więc jest to rodzaj patchworku, ale czy to już odmiana gatunkowa powieści? Nie wiadomo. Jednak na pewno ta strategia narracji wymusza aktywność czytelnika, wymusza na nim podjęcie próby poukładania wszystkich elementów w całość, ponieważ są one żywe i ruchliwe. To wartość tej książki, w której wyraziste są echa tradycji mapy i terytorium Michela Houellebecqa, a więc tekstu powszechnie w recepcji uznanego za arcydzieło literatury ponowoczesnej. W pierwszej części, zatytułowanej Bezsenność, pojawia się monolog wewnętrzny czterdziestoparolatka dotyczący pozwu rozwodowego, spotkania po latach z córką, śmierci bogatego teścia i umierającej żony. W drugiej części, zatytułowanej Mapa, pojawia się monolog z perspektywy starości, historia chłopca, mężczyzny, starca z Flandrii, którego matka, Polka z Bydgoszczy, Brombergu, popełniła samobójstwo, a ojciec lekarz, kolekcjoner map, umarł i w spadku nakazał kontynuację jego lekarskiej praktyki. Jednak narrator wybrał drogę zakonną w Heidelbergu. Do tego klasztoru podróżował bohater bezsenności, aby spotkać się z bratem ojca żony. Więc widzą Państwo, że te wątki się przeplatają i choć jest to ciąg opowiadań, to jednak są pomiędzy nimi powiązania. Mapa Brombergu skłania bohatera, który już jest kardynałem, do wyjazdu do Polski. Tu odwiedza umierającą kobietę. W trzecim rozdziale Rzeźnicki syn, obiektywny trzecioosobowy narrator przedstawia historię powstania mapy. To się dzieje w XVII wieku, a w wątku współczesnym, który rozgrywa się w 1967 roku w Krakowie, opowiada o losach studenta, o studenckich rozruchach i relegowaniu z uczelni. W czwartym rozdziale, Fauście, następuje powrót do XVII wieku. To opowieść o historii akwaforty Rembrandta, która wisiała w gabinecie ojca z bezsenności, czyli z tego pierwszego opowiadania. Ale też dzieje matki Żydówki i ojca, byłego esesmana, dowódcy oddziału na Umschlagplatzu, gdzie zginęła rodzina matki.
W piątej części, zatytułowanej Grobowiec, przedstawiona jest dalsza historia splątanych ze sobą dziejów. To historia akwaforty, mapy, inkwizycji i Holokaustu. To taki, według określenia narratora, grobowiec myśli, czyli bibliotek. W części szóstej, zatytułowanej Szpital, bohater w monologu kierowanym do lekarza psychiatry opowiada o swoim losie. Tym razem jest to ubek owłaźnięty manią odnalezienia hitlerowca, którego zobaczył na fotografii z obozu w Trawnicy, na którym była też jego matka. Odkrywa wtedy, że André, dwudziestowieczny nazista, potem zobaczony w Srebrenicy, ma takie samo pismo, co André XVII-wieczny. Pojawiał się on w XVII-wiecznym wątku powieści. W ostatnim rozdziale Dworzec, bohater, teraz już pacjent szpitala, wymusza przepustkę, jedzie do Bydgoszczy, aby spotkać się z córką, ma przy tym zaniki pamięci. Jak widzą Państwo, jest to bardzo gęsta, bardzo skomplikowana powieść, która krąży pomiędzy przeszłością i różnymi poziomami teraźniejszości. Bardzo dziwna to powieść, z trochę jakby uniwersalną historią, tezą o trwaniu zła w świecie. Ale jest to także opowieść o ułomności ludzkiej pamięci, o niemożliwości napisania obiektywnej historii, bo zwykle, zawsze jest ona palimpsestem wielu historii osobistych, prywatnych. W takiej lekturze mapa staje się dziełem tak splątanym, że trudno zaakceptować ją jako jednolitą fabułę. Tak skomplikowana jest ta struktura palimpsestowa. Ale może jednak inaczej. Zamiast par force składać do kupy tę fabułę, potraktować jako niezmiennik pewien model stosunków między ludźmi, jakiś powtarzalny schemat, który odżywa w różnych okolicznościach historycznych, może potraktować to inaczej. I teraz, kiedy już grupki aktorów odnajdą swoje role i wejdą w nie, interweniuje diabelstwo, bo przecież na mapie jest zaznaczone wejście do piekieł. A dla diabła mało istotne jest, czy to się składa w jakąś jednolitą historię. Właściwie diabeł zna tylko tu i teraz. Czy nie? Może jest inaczej, bo on chce zawsze dostać swoje dusze do potępieńczej parady. Z tego punktu widzenia wszystkie zdarzenia dzieją się w istocie tu i teraz. Niezależnie, czy bohaterowie jadą wypasioną limuzyną, czy płyną galeonem. Cóż powiedzieć na koniec? Książka Barbary Sadurskiej poraża dojrzałością i erudycją, a jest przy tym literackim debiutem. Czekamy z niecierpliwością na następną.
Mam teraz niezwykłą przyjemność zaprosić na scenę laureatkę, panią Barbarę Sadurską, pana prezydenta oraz mecenasa nagrody Jarosława Krzyżanowskiego. Następuje wręczenie nagród. A teraz, mili państwo, oddajemy głos laureatce.
Prawdę powiedziawszy, choćbym nie wiem ile się przygotowywała, to i tak w momencie, kiedy staję przed mikrofonem, mam pustkę w głowie. I jeszcze po wysłuchaniu takiej laudacji doprawdy trudno cokolwiek mi powiedzieć mądrego. W tej mojej pustej głowie kołaczą mi różnego rodzaju zdania, wersy oderwane od wierszy albo słowa piosenek. I tak sobie myślę, dzisiaj na przykład chodziłam po Radomiu. Najpierw poszłam pobiegać, biegałam przed waszym biegiem wolności, bo zaczęło się w Radomiu w 76. Dzisiaj rocznica. A potem byłam na bardzo długim spacerze z przewodnikiem. I kiedy właśnie chodziłam, kiedy chodzę ulicami miast i kiedy dzisiaj zwiedzałam Radom i kiedy dopytywałam o różne szczegóły, w głowie brzmiały mi takie słowa, może je rozpoznacie. Choć mało rozumiem, a dzwony fałszywe, coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie możliwe.
Myślę sobie, że pomiędzy literaturą a muzyką granica jest umowna, tak samo jak pomiędzy powieścią, opowiadaniem i innymi różnego rodzaju gatunkami literackimi. Dla mnie literatura jest przede wszystkim brzmieniem, tak samo jak muzyka. I dlatego zacytowałam muzyków. I dlatego na ich koncert czekam. Czekamy. I w głowie jeszcze obraca mi się jeden wers, dwa. Zbudujmy wielką flotę Zjednoczonych Sił. Jesteśmy w Muzeum Gombrowicza. Tak, z Gombrowiczem, czemu nie? Gombrowicz, bardzo dobrze. Zbudujmy razem z nim, zróbmy to, co się tutaj już dzieje w Radomiu. Zbudujmy wielką flotę Zjednoczonych Sił i stańmy po stronie słowa i brzmienia. Niech literatura brzmi, niech nie będzie ciszą, bo może zdarzyć się tak, że nie zdążymy. Więc zróbmy to, zanim stanie się tak, jak gdyby nigdy nic nie było. Jak gdyby nigdy nic. Jeszcze pozostaje mi bardzo przyjemny obowiązek. Bardzo przyjemny obowiązek, zaszczyt podziękowania. Bardzo dziękuję Muzeum Gombrowicza. Jestem naprawdę, naprawdę wdzięczna i doceniam to, co robi miasto Radom i władze Radomia. Bardzo dziękuję sponsorom i wszystkim, którzy są zaangażowani w Nagrodę Gombrowicza. To jest wielka sprawa. To jest nie byle co, bo na starcie dostać takie wsparcie, mówię wam to z własnego doświadczenia, to jest bezcenne. Więc bardzo, bardzo dziękuję.
Mili Państwo, mam teraz przyjemność zaprosić na scenę przedstawicielkę kapituły, panią Annę Kałużę. Jak wiadomo, laureaci Nagrody Gombrowicza oprócz pieniędzy otrzymują też lornetkę. Ulubiony przedmiot Gombrowicza w ostatnich jego latach, służący m.in. do obserwowania ludzi i ich życia toczącego się na placu Grand Jardin, kiedy to osłabiony chorobą pisarz z rzadka już tylko wychodził z domu. Począwszy od szóstej edycji Nagrody Gombrowicza, ten jego gest podglądania życia pod słońcem południa będzie mógł powtarzać wskazany przez kapitułę autor, który pojedzie na miesiąc do Vence w ramach rezydencji ufundowanej przez Zakłady Automatyki Kombut S.A.
Kto pojedzie do Francji i przede wszystkim kto otrzyma Nagrodę Gombrowicza, dowiemy się już we wrześniu. A dziś poproszę przedstawicielkę kapituły, panią Annę Kałużę, o ogłoszenie nazwisk autorów nominowanych w obecnej, czyli szóstej edycji nagrody.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu nominowanych w tej edycji, szóstej edycji Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza. Otóż oficjalnie już kapituła Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza podczas spotkania, które odbyło się we Wsoli 26 czerwca 2021 roku, postanowiła, że w szóstej edycji nominuje do nagrody następujących twórców i książki. Przeczytam alfabetycznie. Bobula Maciej za książkę pod tytułem Szalejów, wydawnictwo J. Dominika Horodecka, Wdech i wydech, wydawnictwo Warstwy. Jolanta Jonaszko, Portrety, wydawnictwo Forma. Aleksandra Lipczak, Lejla znaczy noc, wydawnictwo Charakter. I Maciej Topolski, Niż, Korporacja H-Art. Kapituła obradująca w składzie, który Państwo już znają i który jest stałym składem jak do tej pory: Jerzy Jarzębski, przewodniczący kapituły, Ewa Graczyk, Anna Kałuża, Zofia Król, Zbigniew Kruszyński oraz Józef Olejniczak i Justyna Sobolewska. Pragnie podkreślić, że w tej edycji nagrody wiele książek prezentowało zbliżony poziom literacki, co wybór tych pięciu, spośród których wyłoniony zostanie zdobywca Nagrody Gombrowicza, czyniło niełatwym. Jurorzy dziękują, dziękujemy wszystkim, którzy zdecydowali się nadesłać swoje teksty do szóstej edycji nagrody.
W ten oto sposób płynnie przeszliśmy od piątej do szóstej edycji nagrody. Jej laureata ogłosimy już 18 września podczas uroczystej gali, na którą zapraszamy wszystkich oprócz koronawirusa. A teraz wydarzenie muzyczne. Koncert WW zatytułowany Nabroiło się. Oj, nabroiło się. Przez 35 lat był na to czas. Udanej zabawy!
Czuję, że żyję, a żyję, bo czuję, a dla kogo mam? I niczego mi nie brakuje, niczego nie brakuje nam.